Pan, zapraszam pana do mikrofonu.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Ireneusz Kotarski, jestem mieszkańcem Pęcic Małych. Mam do Państwa takie pytanie, czy ktoś z Państwa radnych bądź z przedstawicieli urzędu byłby w stanie mi dzisiaj powiedzieć, jaka suma przyszłych wydatków w przyszłym planowanym w tej chwili omawianym W P F-ie przypadnie na przykład na moją miejscowość? Ale równie dobrze mogą to Państwo zestawić na przykład, no nie wiem, z Komorowem, może z regułami. Czy Państwo są w stanie dzisiaj mi udzielić takiej odpowiedzi? Czy ktokolwiek z Państwa w ogóle zdaje sobie sprawę z tego, jak te wydatki są rozkładane między miejscowościami? Czy ktokolwiek nałożył taki filtr przy planowaniu W P F-u? Oczywiście y, twórcą założeń do W P F-u jest oczywiście urząd, y, ale Państwo jako radni, którzy reprezentują całą gminę, choć oczywiście są, jesteście wybierani w poszczególnych y, rejonach, chciałbym wiedzieć, czy Wy również bierzecie pod uwagę coś takiego, co się nazywa zrównoważonym rozwojem. Mało tego, ja pamiętam taki moment sprzed paru lat, kiedy były dyskutowane kwestie podziału gminy i wówczas chyba wójt Lawrans, świętej pamięci, stworzył taką tabelę, w której był podział na poszczególne miejscowości. Tam znajdowała się umieszczona liczba mieszkańców, oprócz tego znajdowały się nakłady ponoszone na poszczególną miejscowość i to dokładnie później podzielone na, nazwijmy to, głowę danego mieszkańca. Notabene było to jednym z istotnych elementów, ponieważ w pewien sposób obrazowało skalę zainwestowania w poszczególne rejony. Więc ja mam pytanie tak naprawdę no, do dwóch stron. Do Państwa radnych, bo wy nas reprezentujecie jako mieszkańców i wy powinniście sobie zdawać z tego sprawę, jakie sumy będą gdzie wydane. I do urzędu, czy zakłada taki filtr podczas planowania swoich działań? Czy również możemy poznawać tego typu rozbicie, żebyśmy my dokładnie wiedzieli? Bo wtedy może się okazać, że na przykład mieszkańcy mojej skromnej miejscowości będą bardzo rozczarowani tym, jak dużo pieniędzy zostało przeznaczone na inne miejscowości. Moim zdaniem będzie to całkowicie zrozumiałe. Nie chodzi o to, żeby komuś zazdrościć, tylko o to, żeby wśród wielu różnych zmiennych, które trzeba brać pod uwagę, również brać pod uwagę to, co zaczyna w przyszłości ludzi dzielić. Moja miejscowość z różnych przyczyn przez wiele lat była miejscowością, delikatnie mówiąc, niedoinwestowaną i w tej chwili wcale się to wiele nie zmienia. A w każdym razie, gdy porównuję z innymi miejscowościami, to w dalszym ciągu ten rozjazd widzę.
I chciałbym wiedzieć, czy w przyszłości ten stan będzie się utrzymywał, czy może wreszcie ktoś podejmie konkretne deklaracje, nie opowieści, że będzie cudnie i będziemy sobie wzajemnie wyrywać pieniądze, bo tu potrzeba dziesięć złotych na ulicę tą, a tam dziesięć dwadzieścia złotych na ulicę inną. Bo to jest działanie, które tutaj mamy już od x czasu. Ja chcę wiedzieć, czy ta, działa, ta gmina będzie działała w sposób strategiczny i zaplanowany, czy to będzie cały czas ciągnięcie kołdry. Prywatne, po znajomości, bo ktoś komuś tam coś obieca, bo ktoś inny przyjdzie rano o siódmej trzydzieści, a następny przyjdzie o ósmej. I ten będzie mówił o jednej ulicy, a następny o innej ulicy. W ten sposób my będziemy się ciągle kręcić w średniowieczu. Proszę Państwa o odpowiedź. To nie jest apel, to jest żądanie odpowiedzi z obu stron. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan Maciej Polarczyk, proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo. Ja rozumiem, przepraszam. Ja rozumiem, że jest to mimo wszystko jednak apel i warto, dlaczego nie, mieć takie dane, które będą mówiły, ile na jaką miejscowość poszły, ale skoro rozmawiamy o zrównoważonym rozwoju, to nie możemy powiedzieć, że będziemy, podzielimy wszystkie dochody gminy na ilość mieszkańców i każdemu damy porówno. Są miejscowości, które mają większe potrzeby, są miejscowości, które mają więcej mieszkańców. Są miejscowości, które służą innym miejscowościom, na przykład, nie wiem, szkoła w Komorowie służy powiedzmy dzieciom z osiedla, yy, przepraszam, z Komorów czy z Pęcic Małych. Yy, to, to naprawdę nie da się, w moim przy, prywatnym przekonaniu, mówię w tej chwili jako jeden z radnych, a nie jako grupa ludzi, to nie jest tak, że, że jesteśmy jakimś Robin Hoodem, który podzieli to wszystko porówno. Ale generalnie idea wiedzieć jest, jest całkiem, całkiem okej.
Panie Maćku, drogi radny, znamy się nie od dzisiaj i parę razy żeśmy ze sobą rozmawiali. Ja bardzo proszę, abyś nie używał tego typu argumentacji o różnych potrzebach, bo to ty również jeździsz po tych samych drogach, po których ja jeżdżę i nie mów mi, że tam, gdzie jest ich więcej czy więcej ludzi, to jest sytuacja inna. Tutaj niestety jest dokładnie tak samo. Mało tego, mnie nie chodzi o to, żebyśmy literalnie zrównali, że dwa pięćdziesiąt będzie dla pana Polarczyka i dwa pięćdziesiąt dla mnie, bo to nie o to chodzi. Chodzi o pewien sposób myślenia, o przybliżenie się do tego, co będzie powodowało, że moja miejscowość nie będzie dziurą, w której w dalszym ciągu się świat i czas zatrzymał. Natomiast w Komorowie ktoś będzie wymieniał kostkę, czego nikt nie jest w stanie przy zdrowych zmysłach zrozumieć. Być może jest to jakiś kaprys, jakaś szajba, ale to nie jest działanie racjonalne i nigdy nie będzie.
Dziękuję
Nie.
Przepraszam, w którym miejscu wymienialiśmy kostkę? Nie, no proszę bardzo, no bo padła, padła taka, chciałabym wiedzieć, w którym miejscu wymienialiśmy kostkę.
Była wykonywana w poprzedniej kadencji. I to również świadczy o braku pewnego sposobu myślenia. Ja o tym wcześniej wspomniałem. I chciałbym, aby Państwo, skoro teraz objęliście władzę, zaczęli działać w nowy sposób, a nie konserwowali tego, co już wcześniej wszyscy widzieli, że jest niewłaściwe.
Proszę Państwa, ja chcę powiedzieć, że ta gmina przeszła dwukrotnie tego typu myślenie, o jakim mówi pan Ireneusz. Skoro się pan przedstawił, to użyję już pańskiego imienia. Mianowicie po raz pierwszy przeszła przez taką sytuację w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Tuż po tym, czy też w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, proszę wybaczyć, nie pamiętam, ale tuż po tym, jak odbyły się wybory samorządowe i nowo wybrani radni z Michałowic zawnioskowali o podział gminy z tego powodu, że za dużo pieniędzy jest wydawanych w Komorowie, a za mało w Michałowicach i mieliśmy już takie podejście, że dzielmy porówno. A ponieważ dla mnie to jest przykład, do czego to może doprowadzić. To może doprowadzić tylko do złego myślenia pod tytułem podzielmy, bo nie jest porówno. A drugi raz taka schizma i podział gminy miał miejsce kilka lat później. Budżet gminy jest budżetem, do którego wszyscy się składamy, wszyscy mieszkańcy. Nie patrzymy na budżet gminy w taki sposób, ile mieszkańcy Michałowic pieniędzy wkładają do budżetu, ile mieszkańcy Pęcic wkładają pieniędzy do budżetu, albo ile pieniędzy wpływa z takiej małej miejscowości jak Suchy Las. I czasami może się zdarzyć, że inwestycje w takimże Suchym Lesie albo w Sokołowie, pomimo że jest tam niewielu mieszkańców, są większe niż w innych miejscowościach. Natomiast jeżeli chodzi o inwestycje w Pęcicach Małych i o tą uwagę, że miejscowość jest zaniedbana i nic się w niej nie dzieje, to myślę, że pan sołtys Krupa żałuje, że tutaj go w tej chwili nie ma i że tego nie słucha. Inwestycje w Pęcicach Małych będą podejmowane. W przyszłym roku będzie to rozbudowa świetlicy wiejskiej. Są i będą robione kolejne ulice. Jest również w trakcie opracowywania projekt odwodnienia, który będzie zarówno projektem kosztochłonnym, jak i inwestycja będzie kosztochłonna. Natomiast Pęcice Małe są miejscowością o statusie rezydencjonalnym. W związku z tym nie spodziewam się raczej, że będziemy tam budować dużą kubaturę lub cokolwiek innego, bo chyba nie ma takich potrzeb, ani nawet nie ma takich planów miejscowych, które by umożliwiały tego rodzaju inwestycje i nikt nigdy o takich nie mówił. Więc proponuję, żebyśmy nie prowadzili do myślenia podziałem gminy, bo to już było i to się nie sprawdziło, a inwestycje będziemy prowadzić w każdej miejscowości tak, jak ta miejscowość ich potrzebuje i tak, jak reprezentanci tych miejscowości zgłaszają potrzeby. W tej chwili najważniejsze potrzeby Pęcic Małych to jest odwodnienie. Oczywiście mogę usłyszeć, że to nie jest temat nowy. Rzeczywiście nie jest to temat nowy, jest to temat z poprzednich kadencji. Wydaje mi się, że jesteśmy u progu rozwiązania tego palącego problemu mieszkańców Pęcic Małych. Zgłaszano również pilną potrzebę rozbudowy świetlicy. Będzie ona rozbudowana najprawdopodobniej już w przyszłym roku. Będziemy także inwestować w sieci wodociągowe, kanalizacyjne zgodnie z tym, o co wnoszą mieszkańcy. Będziemy również przebudowywać lub też remontować, lub też robić nowe ulice. Takie inwestycje będą.
Dziękuję bardzo. Jeszcze chwileczkę włączę mikrofon. Proszę.
Dziękuję za to wyjaśnienie. Ja jestem w bieżącym kontakcie z sołtysem. Znam dość dobrze sytuację, jaka panuje w mojej miejscowości nie od dzisiaj i znam kwestię problemów wodnych i jeszcze paru innych, więc tego typu informacja dla mnie nie jest akurat niczym nowym. Natomiast to, do czego ja zmierzałem od samego początku i co wyraźnie zaznaczyłem, to jest kwestia zmiany filozofii myślenia. Proszę nie mówić w ten sposób, że są miejscowości mniejsze, bo tam ma charakter rezydencjonalny. Co to znaczy, że ma charakter rezydencjonalny, to już w tym momencie będziemy mniej tam inwestować? Takie, takie wnioskowanie jest, no, no, no nie, ale nikt, przepraszam, ale chwileczkę, jeżeli mogę skończyć, nie, to ja pani pozwoli, że ja skończę najpierw, dobrze, tak się umówmy, będziemy sobie wzajemnie mm, odbierać.
Nie, ja czegoś takiego nie powiedziałam. Absolutnie czegoś takiego nie powiedziałam. Powiedziałam, że nie będziemy tam inwestować. To znaczy, ja rozumiem, że będziemy teraz odbywać dyskusję.
Nie, nie będziemy się cofali do...
Przepraszam, ale spokojnie bardzo proszę o spokojny ton.
Ja
Po pierwsze, ja y, nigdzie nie wspominałem o tym, żeby tam budować jakieś wielkie gabaryty i nikt tego nigdy chyba nie wspominał, to po pierwsze. Po drugie, y, wydaje mi się, że niestety, ale y, w dalszym ciągu ta dysproporcja jest widoczna gołym okiem. Nie trzeba do tego żadnej filozofii. Y, Po trzecie, ja proszę o przygotowanie się po prostu pod, pod kątem analitycznym.
Pod kątem zmiany sposobu myślenia. I nie używania argumentów, że gdzieś są inni ludzie, bądź gdzieś jest ich więcej, bądź nie wiem, co jest jeszcze. Bo w ten sposób rzeczywiście będziemy zmierzali do podziałów. Ja akurat usiłuję tego uniknąć. Usiłuję nakłonić Państwa do myślenia wspólnotowego, do myślenia samorządowego, do zrównoważonego, tak, do zrównoważonego rozwoju, dzięki któremu będziemy unikali tego typu sytuacji. Nie o to mi chodzi, żeby stawiać sprawy w kontrze, tylko żeby rzeczywiście był jakiś dialog, żeby ktoś z Państwa był w stanie mi udzielić tej odpowiedzi, na którą dziś, jak widać, nikt nie jest w stanie odpowiedzieć. Po prostu nikt z Państwa nie wie. To jest działanie ad hoc. To nie jest w żaden sposób działanie zaprogramowane. To jest wszystko na zasadzie Franek trzymaj ścianę, lecę po pieniądze. Zobaczymy, co będzie. Bo jak będzie wielka awantura o jakąś ulicę, to wtedy się zajmiemy tą ulicą. A gdy nie będzie, no to w tym czasie wykonamy coś innego. Ja sobie nie wyobrażam takiego sposobu działania. Najbardziej. Tylko ile tych inwestycji, gdy je nagle sumujemy i porównamy do innych miejscowości, jak to wypadnie? Ja wcale, żeby była jasność, nie oczekuję, żebyśmy nagle stali się liderem i przeskoczyli wszystkich innych. Nie o to chodzi. Tylko żeby istniała pewna transparentność, klarowność, przewidywalność i plan. Ja nie widzę tego planu. A dowodem na to jest to pytanie, które postawiłem tu na początku. Nikt z Państwa tego nigdy nie policzył. Ani wy podczas planowania, ani Państwo podczas uchwalania. Po prostu nikt tego nie policzył. I to jest brutalna prawda, no niestety. Nakłaniam jeszcze raz do przemyślenia tematu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tak, nie będziemy, rozumiem.
Nie, no dziękujemy bardzo za, za, za uwagi i za to, że pan zwrócił nam uwagę na to, żeby policzyć, co pewnie pan już zrobił, mam nadzieję.
Tak. Tak.